Nadzieję, że moja puszka mnie nie obleje. Och, świetnie. Jakie to jest pyszne! O tak! Wiecie co? Nie chce mi się otwierać za każdym razem nowej puszki, więc zanim wszystko wypiję, otworzę puszki i będę pić jedna po drugiej. O tak! Dajcie lajka, jeśli lubicie kolę tak bardzo jak ja. Ojej, napój gazowany daje o sobie znać. Przepraszam. Auć! Sandy! O rany, tu jest tak dużo pustych puszek. A gdzie jest Sandy? Czy naprawdę wypiła 100 napojów? Ale super! Nareszcie mogę sobie zanurkować. Super! To najlepszy basen w moim życiu. O, tak jest ekstra. Ale czegoś tu brakuje. A no tak! Słomki. No to próbuję. Słuchajcie. Jestem w raju.